Ostrzeżenia lub alerty to oświadczenia na temat problemu lub zagrożenia dotyczącego czegoś, co może się zdarzyć. Na przykład gazeta ostrzega nas, kiedy cena benzyny lub koszyka podstawowych produktów ma wzrosnąć. Meteorologia wskazuje, kiedy nadchodzi burza. Policja informuje, kiedy niebezpieczni przestępcy są na wolności w mieście i tak dalej. Jeden wszyscy my, jeśli mamy choć odrobinę zdrowego rozsądku, nie zignorujemy żadnego z tych ostrzeżeń, w końcu mogą one bezpośrednio wpływać na nasze życie, prawda? Jeden tu pojawia się właśnie wątpliwość, jeśli jesteśmy tak ostrożni wobec otrzymywanych ostrzeżeń i robimy wszystko, aby się zabezpieczyć. Dlaczego nie dzieje się to samo, gdy ostrzeżenia pochodzą od Boga? Dlaczego zwracamy uwagę na to, co mówi prezenter wiadomości, ale ignorujemy to, co mówi nam Pan Wszechświata? Ignorowanie ostrzeżeń Boga to bardzo duży błąd, który człowiek uparcie popełnia od początku czasów. Pierwsze ostrzeżenie dane przez Boga Adamowi i Ewie, aby nie jedli owocu drzewa poznania dobra i zła, zostało zignorowane. Para zignorowali to, co powiedział ich Stwórca i zapłacili za to bardzo wysoką cenę. Powinniśmy zrozumieć, że ostrzeżenia Boga są dla naszego dobra, mają na celu nam pomóc i kierować nami. Te ostrzeżenia są również sposobami, w jaki Pan chce zwrócić naszą uwagę. Spójrz na przykład, kiedy Jezus zwrócił uwagę swoich wyznawców, aby byli czujni wobec grzechu, powiedział: uważajcie, bądźcie na straży przed wszelkim rodzajem chciwości. Życie człowieka nie polega na ilości jego dóbr. Oprócz tego ostrzeżenia, Chrystus zostawił nam szereg ważnych ostrzeżeń, które jeśli posłuchamy i będziemy przestrzegać Jego instrukcji, wszystko się rozwiąże i nie napotkamy większych problemów podczas naszej drogi, ale jeśli je zignorujemy, ryzykujemy zebranie owoców bardzo podobnych do tych zebranych przez Adama i Ewę. Dlatego pokażę Ci w tym filmie sześć ostrzeżeń Jezusa dla Ciebie na dzisiaj około... Ale zanim zaczniemy, chciałbym prosić, abyś już teraz zostawił swoje polubienie, zasubskrybował mój kanał i włączył dzwoneczek, aby YouTube zawsze informował Cię, kiedy dodam nowy film. Codziennie o szóstej rano, trzeciej po południu i ósmej wieczorem dodaję nowe filmy z modlitwami i wiadomościami wiary, aby umocnić Cię w drodze z Bogiem około. Więc chodź ze mną każdego dnia. No dobrze, pierwsze ostrzeżenie Jezusa, uważaj na grzech. Niejednokrotnie Chrystus ostrzegał nas przed grzechem. W rzeczywistości był to jeden z tematów, którymi najczęściej zajmował się podczas swojego posługiwania i nie bez powodu. W końcu Chrystus wiedział, że przyszedł na świat, aby uwolnić ludzi od tego zła, ale musieli zdecydować się porzucić ten styl życia, który nie podoba się Bogu. W Ewangelii według Jana, rozdziale ósmym, dał nam następujące ostrzeżenie. Mówię wam prawdę, każdy, kto żyje w grzechu, jest niewolnikiem grzechu.
Niewolnik nie ma stałego miejsca w rodzinie, ale syn należy do niej na zawsze. Spójrzcie na to, bracia, aby podsumować ten werset, Jezus mówi nam, że grzesznik, który nie przyznaje się do swoich błędów i nie dąży do zmiany swojego życia, będzie na zawsze uwięziony w grzechu i nie będzie mógł uczestniczyć w swojej rodzinie, to znaczy nie będzie częścią grupy, która spędzi wieczność u boku Ojca. Natomiast ci, którzy wybierają śledzenie Chrystusa i zmianę swoich dróg, mają gwarancję zbawienia i życia wiecznego. Tak, wiem, że walka z grzechem nie jest łatwa. W końcu jesteśmy ludźmi, a nasza natura zawodzi. Zawsze będzie chciała nas oddalić od woli Boga. Ale musimy wiedzieć, że Bóg jest święty i że nie toleruje grzechu, ponieważ ten styl życia oddziela nas od Niego i staje się barierą dla naszej wspólnoty. Zobacz, co powiedział prorok Izajasz. Wasze złości oddzielają was od waszego Boga, wasze grzechy ukrywają przed wami Jego oblicze i dlatego On was nie usłyszy. Spójrzcie na to, bracia, dlatego choć nie zawsze możemy uniknąć grzechu, możemy liczyć na pomoc Boga, aby się od niego uwolnić. Nasza siła pochodzi od Pana, dlatego nie przestawaj modlić się i uciekaj od wszystkiego, co oddziela cię od Boga. Około. Drugie ostrzeżenie Jezusa: uważaj na diabła. Możemy tego nie zauważać, ale istnieją satanistyczne twierdze, które próbują nas uwięzić każdego dnia i powinniśmy być tego świadomi. Duchowe bitwy mają miejsce każdego dnia, a szatan wykorzystuje każdą z nich, aby nas pokonać i oderwać od obecności Boga. Jezus zostawił nam ważne ostrzeżenie na ten temat. Jednym z ulubionych sposobów diabła na atakowanie nas jest moment, kiedy jesteśmy sami. Dokładnie tak. Możemy to zobaczyć napisane w Ewangelii Mateusza, a diabeł robi to, ponieważ wie, że jesteśmy bardziej podatni, kiedy jesteśmy osłabieni. Zobaczmy, co mówi Biblia. Jezus został poprowadzony przez Ducha na pustynię, aby być kuszonym przez diabła. Po czterdziestu dniach i czterdziestu nocach postu poczuł głód. Kusiciel podszedł do niego i powiedział: jeśli jesteś synem Boga, każ tym kamieniom zamienić się w chleby. Spójrz na to, szatan wiedział, że Jezus jest sam i kusił go. Ponadto wróg wykorzystał słabość Chrystusa w tym momencie, aby próbować go obalić, ponieważ mimo że był synem Boga, Jezus był tutaj jako człowiek i doświadczał tych samych potrzeb co my. Więc tak samo jak Pan był kuszony, my również będziemy, zwłaszcza kiedy będziemy sami. Jeden wiesz, gdzie wróg będzie działał? W naszych największych słabościach. Dlatego Jezus nas ostrzegł.
Czuwajcie i módlcie się, abyście nie wpadli w pokusę. Duch jest chętny, ale ciało jest słabe. Więc mój bracie, kiedy będziesz słaby, a pokusa nadejdzie, posłuchaj tego ostrzeżenia Jezusa i postępuj jak On, który używał Pisma Świętego, aby kontratakować i bronić się przed atakami wroga. I pamiętaj również, że Duch Święty mieszka w tobie i że nigdy nie będziesz sam. Amen. Trzecie ostrzeżenie Jezusa. Uważaj na gromadzenie dóbr materialnych. Aby porozmawiać o tym, chcę przeczytać z tobą ostrzeżenie, które Jezus zostawił nam w Ewangelii według Mateusza, rozdział szósty. Nie gromadźcie dla siebie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną, ale gromadźcie dla siebie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się ani nie kradną, bo gdzie jest twój skarb, tam będzie też twoje serce. Kiedy Chrystus powiedział, żebyśmy nie gromadzili skarbów na ziemi, myślimy, że termin gromadzić oznacza posiadanie dóbr. Ale Pan nie mówił dokładnie o tym, ale o tym, że jesteśmy posiadanymi przez nasze dobra, to znaczy nie jest złe pracować, aby kupować rzeczy, złe jest pozwolić tym rzeczom na zastąpienie Boga w twoim sercu. Więc tutaj Jezus ostrzegał przed staniem się materialistą lub pozwoleniem, aby rzeczy stały się ważniejsze niż Bóg. Pan stworzył nas, abyśmy kochali ludzi i używali rzeczy, ale materialista kocha rzeczy i używa ludzi. A jeśli uważnie przeczytasz Ewangelię, zauważysz, że Jezus nigdy nie bronił ubóstwa jako formy zbliżenia się do Boga. Jedynym razem, kiedy powiedział komuś, aby sprzedał swoje dobra i dał je ubogim, było wtedy, gdy zauważył, że pewien bogaty młodzieniec chciał osiągnąć zbawienie, ale kochał swoje materialne dobra bardziej niż Boga. Więc Jezus powiedział do tego młodzieńca: jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj swoje dobra i daj pieniądze ubogim, a będziesz miał skarb w niebie, potem przyjdź i pójdź za mną. Słysząc to, młodzieniec odszedł smutny, bo miał wiele bogactw. Wtedy Jezus powiedział do swoich uczniów: prawdę wam powiadam, trudno bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. Spójrzcie na to, bracia, to jest bardzo poważne. Czy Jezus powiedział, że bogaci nie wejdą do nieba z powodu ilości dóbr? Nie, ale chciał pokazać, że im więcej dóbr zdobywasz, tym bardziej możesz się do nich przywiązać i pokładać swoje zaufanie w bogactwie. Więc to był test dla tego młodego człowieka, aby zobaczyć, czy Bóg jest dla niego ważniejszy niż jego materialne dobra, i niestety oddalił się od Jezusa, ponieważ miał wiele bogactw i naprawdę pokładał w nich swoje zaufanie. Więc bądźmy bardzo ostrożni w tej kwestii, dobrze? Czwarte ostrzeżenie. Uważaj na fałszywych Chrystusów.
Kiedy uczniowie Jezusa zapytali Mistrza o koniec czasów i o dzień Jego drugiego przyjścia na ziemię, Jezus odpowiedział im następującym ostrzeżeniem: Uważajcie, aby nikt was nie zwiedł, bo wielu przyjdzie w moim imieniu, mówiąc: ja jestem Chrystusem, i zwiedzie wielu. To na pewno jedno z najpoważniejszych ostrzeżeń, które zostawił nam Jezus, ponieważ nie mówił tylko o antychrystie, który przyjdzie na świat podczas wielkiego ucisku, ale o fałszywych prorokach, którzy już są rozsiani po świecie, używając Słowa Bożego w niewłaściwy sposób, aby oszukiwać ludzi i wykorzystywać ich niedostatki. Ci fałszywi Chrystusi to w rzeczywistości kaznodzieje, pastorzy, piosenkarze, liderzy religijni, a nawet osoby mające wpływ w mediach społecznościowych, którzy przywłaszczają sobie Ewangelię, aby zaspokoić swoje egoistyczne pragnienia. Dlatego tak ważne jest, abyś uważnie słuchał ich przekazu. Zobaczmy, co apostoł Piotr powiedział na temat tych osób. Ci mężczyźni to źródła bez wody i mgły, pędzone przez burzę. Ciemność ciemności jest dla nich zarezerwowana, ponieważ za pomocą słów próżnej arogancji i prowokując pożądliwe pragnienia ciała, uwodzą tych, którzy prawie uciekają od tych, którzy żyją w błędzie. Obiecując im wolność, sami są niewolnikami korupcji, ponieważ człowiek jest niewolnikiem tego, co nim rządzi. Spójrz na to, więc jeśli podążasz za kimś z bardzo pięknym, ale wątpliwym przemówieniem w odniesieniu do Słowa Bożego, jest bardzo prawdopodobne, że Jezus ostrzega cię dzisiaj na ten temat. Nie zamykaj na to uszu i szukaj odpowiedzi w Biblii około. Piąte ostrzeżenie Jezusa. Uważaj na ocenianie kogoś. W Ewangelii Mateusza, rozdział siedem, Jezus pozostawił nam kolejne ważne ostrzeżenie. Zobacz, co powiedział. Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo tak jak sądzicie, tak będziecie sądzeni, a miarą, którą używacie, będziecie mierzeni. Dlaczego dostrzegasz źdźbło w oku swojego brata, a belki w swoim oku nie zauważasz? Jak możesz powiedzieć swojemu bratu, pozwól mi usunąć źdźbło z twojego oka, kiedy w twoim jest belka? Hipokryto, najpierw wyjmij belkę z własnego oka, a potem zobaczysz wyraźnie, aby usunąć źdźbło z oka swojego brata. Spójrz na to, to jest kolejne ostrzeżenie Chrystusa, które ludzie zwykle źle interpretują, jakby to była rozkaz, aby nie oceniać nikogo, nawet jeśli ta osoba popełnia bardzo poważny błąd, ale to nie działa w ten sposób. W przeciwieństwie do tego, co wielu wierzy, Chrystus nie zabrania całkowicie oceny, ale hipokryzji. Jezus mówi, że nie możemy oceniać innych, gdy jesteśmy winni tego samego grzechu. A w kontekście tej wiadomości, którą Jezus tu zostawił, pokazuje nam, że będziemy sądzeni przez Boga taką samą miarą, jaką oceniamy naszego bliźniego, ponieważ jeśli nie możemy zastosować tego standardu w naszym życiu, nie możemy go również zastosować wobec innych osób. To jest ta hipokryzja, o której tak dużo mówi Jezus około. Bądźmy uważni.
A szóste ostrzeżenie Jezusa: uważaj na brak pokory. W tym ostatnim ostrzeżeniu Jezusa widzimy coś, co może wpłynąć na naszą wieczność. Przyjrzyjmy się słowom Jezusa z Ewangelii Mateusza, rozdział pięć. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem ich jest Królestwo Niebieskie. Większość chrześcijan wierzy, że ci ubodzy duchem to ludzie ubodzy osobowością lub materialnie, ale to jest wielkie kłamstwo wymyślone przez diabła, aby ludzie udawali, że są kimś, kim nie są, udając dobrych i biednych. Bycie ubogim duchem oznacza, że powinniśmy być pokorni w naszym duchu, to znaczy, że uznajemy, że jesteśmy niedoskonali, słabi i grzeszni i że nic nie mamy ani nie możemy bez Boga. Dlatego Biblia mówi, że Bóg sprzeciwia się dumnym, ale daje łaskę pokornym. Więc mój drogi bracie i siostro, o Jezus oczekuje ode mnie, od ciebie, tutaj dzisiaj, że nie będziemy aroganccy i zarozumiali, myśląc, że nie potrzebujemy Jego pomocy i miłosierdzia. To jest prawdziwe ubóstwo ducha, uznanie, że wszystko pochodzi od Pana i że powinno być robione dla Jego honoru i dla Jego chwały, prawda? Jestem pastorem Antônio Júnior. Jeśli podobała Ci się ta wiadomość, podziel się nią ze swoimi przyjaciółmi, rodziną i zapisz się tutaj na mój kanał. Czekam na Ciebie w następnym filmie. Niech Bóg Cię błogosławi.